Jeden. Siemanie! Tutaj
Eee... Czy to, czy tam jesteś?
Kinga. Siemanie! Tutaj Kinga, a ze mną jest...
Hantal, cześć.
Tak, a to jest pierwszy odcinek Skyblocka. Jeśli nadal tak Hantal będzie umiał ogarnąć swojego T S a, to nie będzie już następnych. Ale zacznijmy grę. A ja Hantal, zet-, zetnij drzewo, a ja y, zetnę całego dirta do ostatniej warstwy.
No to. No dobrze.
Przed odcinkiem miałeś dużo do rozmawiania, a teraz nic. Nie zbijaj liści łapką, bo mniejsza szansa, że wypadnie nie sadzonka.
Ale ja zawsze rozwalam liście i zawsze wypadają. Ale jak chcesz.
Tak, bo tu też próbowaliśmy od pół godziny, no dobra, przesadzam, zrobić ten odcinek i, i Hantala ciągle wywalało, albo mu T spadał, albo nie wiem, albo na niego kometa spadała, nie wiem, przesadzam, ale no, blisko <laughs> było.
Czyli to nie mój problem.
Właśnie twój problem. Nie bierz nic, nie bierz nic ze skrzynki, bo jeszcze zgubisz. Wiesz, że już trzy razy spadłeś. Już trzy razy spadłeś, więc proszę cię, odstaw spokojnie skrzynkę na
Gdzie zrobić generator?
Na razie nigdzie, musimy jeszcze ściąć kobla. Więc miałeś zostawić tą skrzynkę. Postaw ją gdziekolwiek i wsadź i ty.
Chwilka, chwilka, już robię. No to trzymaj.
Hmm, to co, ty chcesz zbić kobla, czy ja mam to zrobić?
No mogę już go rozwalać.
No to go rozwalaj tam.
Jak już zacząłem.
E, dobra, nieważne.
Powiem ci szczerze, że, że przydałyby nam się za zadania.
Też tak sądzę, że na następny odcinek możesz skombinować zadania.
No znajdę jakieś. Już parę widziałem.
No ja też trochę widziałam skyblocków.
Bo tak to nie wiadomo co zrobić.
No. No nie, na, na pewno trzeba zacząć od generatora.
Dun, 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 dun.
Ej, ile my już próbujemy ten, zrobić ten odcinek? Chyba z jakieś pół godziny by, by, by będzie? Nie, be, będzie, <laughs> będzie.
Naprawdę, pół godziny, naprawdę idź.
No, pół godziny, no.
<laughs>
Najpierw cię wywalało Skype'a, potem cię wywalało <laughs> Minecrafta, potem cię wy...
A, a, ja, a ja myślałem, że nagrywam, że nagrywam, okej, okej, okej. Gdzie robić generator?
Um, ja bym najpierw zrobiła źródełko. Nieskończone. Hantal, czy ty wiesz, jak wygląda nieskończone źródełko? Nie wiesz.
Y, dobra. Ja tu robię generator.
No, trzeba zro... Najpierw trzeba zrobić źródełko, Hantal! Nie, bo... Nie umiesz. Won.
Y, za mały, okej, okej.
Nape- najpierw, kurde, trzeba zrobić źródełko, bo nie będziesz miał wo- Najpierw źródełko, bo inaczej nie będziesz miał potem wody na nic.
Będę miał. Czy mogłabyś się przesunąć?
Grałam na... Grałam na większej ilości skyblocków niż ty.
No może, może, może.
Hantal, najpierw trzeba zrobić źródełko. I na odwrót się... Dobra. Najpierw źródełko!
Zrobi się.
Tak ma być.
No widzisz.
Ale najpierw źródełko!
Okej, okej, okej.
Poza tym zmarnowałeś bardzo dużo kobla na ten generator. Można było z mniejszej ilości zrobić.
Gdzie je postawić? Chcesz kopać?
Dobra, nie, nie, nieważne, w ogóle to można było zrobić o jedną warstwę niżej, bez tego kobla pod spodem.
No można było, ale...
Ale po co? Przecież można zmarnować kobla.
Ale już jest.
Jest. Y, to ja pójdę po o, ogarnąć jakieś zadania.
Dobra.
No to ty tutaj sobie kop.
Mam pierwsze zadanie. Zrób farmę zboża i wszystkiego.
Pozwól, że ja poszukam zadań i je sobie spiszę, dobra? Żeby nie było.
Eee, okej. Może domek, generator kobla zaliczony. Nudne kopanie kobla.
Nie marudź. Nie marudź.
To nie ma. A, dobra, okej. <laughs>
Co myślisz...
To ty...
No ej nie, co myślisz o takich yy, zadaniach? Wybuduj fabrykę cobblestone'a, zbuduj dom, yy, rozbuduj wyspę, stwórz farmę melonów, farmę dyń, trzciny, pszenicy. Mamy tam trzcinę?
Mamy, mamy, mamy.
Yy, wyhoduj ogromnego grzyba, stwórz łóżko, wykonaj yy, czterdzieści kamiennych cegieł, stwórz przynajmniej dwadzieścia pochodni, zrób nieskończone źródło wody, zbuduj piec, zrób małe jezioro, zbuduj platformę dwadzieścia cztery kratki od wyspy dla respawnienia zwierząt. Nie wiem, czy można respawnić zwierzęta, więc w razie czego je wykreślimy. Y,
Mhm.
y, przygotuj dziesięć y, tych zupek mushroomowych, stwórz dziesięć tych dy- świecących dyni, zbuduj dziesięć regałów z książkami, przygotuj dziesięć chlebów.
Czyli by można po odcinku zrobić taką tablicę poza wyspą.
No dobrze, a z czego?
No, drzewka się porozwala i tam się jakoś zrobi.
No dobra, a nie lepiej podać zadania w opisie?
No tak też można, ale... Yy, chyba że na kartkę i będziesz wykreślać to, co było już.
No, to ja tę kartkę... Poczekaj, tu mam jakąś kartkę, idealna chyba. Mm. To ty tam kop kobla, a ja sobie spiszę, spiszę jak.
<laughs> Okej. Niech ci będzie. Ile mam tego nakopać?
Dużo.
Okej. Którego dużego grzyba robimy?
Potem się pomyśli, pewnie i tak czerwonego zrobimy.
Czemu?
Bo można w nim zrobić chatkę?
O, zadanie, zrób domek z grzyba.
No właśnie. Chyba że y, domek to nie może być w grzybie, tylko taki prawdziwy z drewna albo cegieł.
Z dyrtu.
Z dyrtu to nie jest domek, tylko lepianka z drabinkami.
Oj, tam prawie jak domek.
Mm. <clears throat> Ty wiesz, że żeby zrobić te bookshelfy, to będzie trzeba kupić jajko krowy.
No. I?
No i co?
No, chyba że się spełnią mobki, w tym zwierzątka.
<clears throat> No już się pytam właśnie na czacie. Ale nie odpisują.
To spam!
Jedź.
Spam!
Czekaj. Torpeda. Bo tak to inaczej Mob Grinder nie ma tu być po co.
A tutaj nie było nic o mob grinderze.
Tak, spam, spawnią się. Mówisz?
A, no to dobrze. Wtedy można zrobić wszystkie zadania, wszystkie dwadzieścia zadań.
No, bardzo dobrze.
A po zakończeniu...
Czyli już mamy dwa.
No mów, mów. No dobra, ja za chwilę odhaczę. E, tylko przepiszę wszystko.
Mob Grinder jakiś mogę zrobić. Nie wiem, czy wyjdzie, ale okej.
No ja myślę, ja nigdy w życiu nie robiłam mob grindera i nie umiem.
Nie, ja parę razy już robiłem, ale to takie... Aby działały.
Nie, ja, ja robiłam raz.
<clears throat>
Według poradnika. Nie zadziałało.
Aha.
Więc wiesz. Um, ja nie umiem.
Ja tam mogę zrobić, parę razy już robiłem. Zrobi się jakiś pięciopiętrowy.
No to raz je zrobisz. Ja nakopię ci kobla, a ty zrobisz.
Okej.
Ale to później.
Jeden zrobimy po prostu dla itemów, a drugi dla expa.
Ekspiarkę i grindera? No spoko.
Tylko, no, nie będzie mi się chciało aż tyle kopać. Nie no, bez przesady, to będzie duży wydatek. Mm. Kupujemy mob spawner. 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 Gościu chce sprzedać za szesnaście tysięcy.
Ej, nie. Nie ma kupowania... Nie ma kupowania niczego, co jest niezbędne do zadań. Co nie jest niezbędne do zadań. O.
Czyli diaksy.
Też nie.
No na kilo.
Nie ma diaksów! No, no, no.
Na kilo do budowania mob grindera.
Nie.
Okej. To tylko krowy. I chyba jeszcze coś.
A czy przypadkiem moby się nie respią?
A, zapomniałem o tym. Okej, okej. Yy... A czy czasem moby nie respią się na trawie?
Dostaliśmy przecież e, otrawione bloki trawy.
Okej, okej.
Otrawione bloki trawy, wytyfy.
Nie patrzyłem się i dlatego.
Otrawione bloki trawy. Dobra, nie, nie komentuję.
No. Bloczek z trawką.
Ja nie koszę trawy, jak już to ty.
Co mówisz?
Nic, nic.
Pisz zadanka, pisz. Dzisiejszy odcinek. Kopiemy kobla.
No wiesz, z mojej perspektywy to jest cały czas patrzenie się na zadania. Więc <laughs> u mnie, u mnie nie ciekawiej.
Odcinek drugi. Kopiemy kobla. <laughs> Część druga.
No wiesz, u mnie już wtedy będzie trochę ciekawiej, bo już będę robić zadania. A ty będziesz kopał kobla.
Zrobisz faremkę. Jedzonka.
No, pewnie tak.
Tutum. Trochę już tego mam.
To odłóż do skrzynki, żebyś nie spadł z tym.
Odłożone. I posadzę grzybka. A może lepiej nie.
Grzybka nie posadzisz, jak e, nie jest przykry... E, jak jest jasno, nawet w nocy. Dobra, nieważne.
Dobrze, że zrobiliśmy wieczne źródełko, bo już byśmy, już byśmy mieli po wodzie jednej.
A mówiłam, że się przyda?
Bo grzybka żem postawił na wodzie.
No comment.
Mhm.
Nie ma to jak kopać kobla. Inter- interesująca praca. Ale jak się spytam, ile ty już nagrywasz?
Właśnie miałam się spytać, czy spojrzałeś na czas, jak zacząłeś nagrywać. Ale dobra, nie. szesnaście minut. Jest jak na razie. Mam czas, mam.
Minut.
Minut.
Mm. Mm. Ile ci jeszcze zostało napisać tamtego?
Trzy rzeczy.
Okej. A ile byś chciała to nagrywać?
Ale że ile minut, czy ile odcinków?
<laughs> Ile minut?
No nie wiem, dwadzieścia, dwadzieścia pięć, trzydzieści, zależy jak tobie bardziej pasuje.
Aha. Okej. My przez trzydzieści minut kopiemy kobla. Nara.
Tak, ale ja już idę. O, wyrzuciło mnie z serwa, fajnie.
Yy, adres I P w opisie. <laughs>
A czemu nie? Dajmy im, dajmy im I P.
Już mówię.
Tak? Ech. Dobra, nie, ja będę o nim tak nie zrobiła, ale dobra, nie wtrącam się. To co my już zrobiliśmy?
Yy, fabrykę cobblestone'a i wieczne źródełko.
Poczekaj. Fabryka i... Gdzie to jest? Nie. Gdzie to jest? Czy... Czy ja byłam taka genialna i tego nie zapisałam?
Czego?
Źródełka. Aha, bo, źró- bo źródełka nie było w zadaniach przecież.
Oj tam. Coś tam było w wodzie.
No, było małe jeziorko. A to, to małe jeziorko co najmniej dziesięć, co najmniej dziesięć kratek i nie może być kwadratowe. Musi być jakieś ładne.
Aha. Czyli ty to zrobisz.
Tak, pewnie tak.
No bo ja nie mam talentu do tego.
<laughs> Teraz będziesz nagrywać, jak ja kopię, nie no. Chcesz pokopać?
Yy, poczekaj chwilę, bo ogarniam T S A. Słychać mnie? Ej, nie, słychać mnie? Słychać mnie?
Tak, słuchajcie.
O, dobra. To dobrze, teraz nie muszę naciskać przycisku. Jej.
Chcesz pokopać?
Nie, ja, ja rozbuduję wyspę, jeśli pozwolisz. Weź na tego kobla.
No to lepiej może rozbuduj.
Bo ty zając życie spadniesz.
No.
Chociaż ja też nie jestem idealna, więc biorę tylko trzydzieści na razie.
Pokaż klasę. Potem tego dirta by się wzięło.
No, wiem, ale poczekaj. Sio ze źródełka.
Hm?
Sio ze... Sio ze, ze źródełka.
Wow. Ech.
Nie!
Co się stało?
Dyrt spadł.
O nie. Chodź, masz jeszcze trzydzieści jeden w skrzyni.
A ja dodaję pięć dyrta.
No. Na faremkę będzie. Na las będzie.
Na las, Boże.
Krówcie, chodźcie.
Tak w ogóle to wiesz, że prawdopodobnie zombiaki i C D i T P będą się respić na wyspie, jak nas nie będzie? W nocy?
Eee, wiem.
I znikać w dzień, ale wiesz, o co mi chodzi.
Nie, w nocy nie spełnił się.
No bo my byliśmy, a one nie mogą się tam ileś kratek od nas spełnić. A jak tylko wyjdziemy z wyspy?
Kilof mi padł.
<laughs> Jedyna twoja reakcja na to, że będziesz musiał ginąć i ubijać zombiaki, kilof mi padł.
Ta, będę bił zombiaki, a tu jeb, nie ma miecza, co jest?
No ja kiedyś miałam taki kryzys ze znajomym na innym skyblocku, który też był nagrywany a propos.
Hmm. <laughs>
Hantal, mogę do ciebie mówić po imieniu, bo tak dziwnie do ciebie mówić Hantal.
Yy, może poza odcinkiem.
No dobra. To będzie wielka rozkmina, jak Hantal ma na imię.
<laughs>
O, ja wiadomo od razu, jak mam na imię, ale Hantal? Tak ci zatkać teraz wodę.
No Hantal.
Tak ci teraz zatkać wodę.
Nie, rady nie, bo mam dirta.
<laughs> No i ten trochę dyrta tylko. Tylko odrobinę dyrta się zmarnuje. Tak <laughs> Tak postawić kobla.
Ojejciu, nie mogłem trafić.
Nie mogłeś trafić?
Tak.
Dobra. Nie, nie dobra, ogar, bo to będą naprawdę dziwne odcinki. Jeśli się teraz nie ogarniemy. Ej, zostaw wodę lecącą w dół. Bo to nie przeszkadza w tym, w generatorze, a... Przy, a jeśli przypadkiem ja albo ty spadniemy, to może się uda uratować.
No, może lepiej. dziesięć dirta nazbierałem.
No to dobrze.
Hmm, weź posadzić drzewko.
No poczekaj. Drzewko, drzewko, drzewko posadź tu.
Hmm?
Tu posadź drzewko.
No dobra. Tu, tu,
Znowu zaczynasz.
Nie.
Jaka ładna lawa. Właśnie, mogę coś sprawdzić?
Yy, lepiej nie.
Ojoj, nie, nie da się bić. Bo wy tak sweet. Dobra, robię jeszcze jeden pierścień i wystarczy zakoblowywanie na razie.
Ja sobie biorę to pokopię.
Drzewko. Zniszczyłbyś dyrta, na którym drzewko stało.
<clears throat> Ale zebrałaś.
Tak, bo zauważyłam, że po pierwsze nie w tym miejscu zasadziłeś drzewko, a po drugie
Nie, kawałek dirta spadł.
kawałek. Hantal.
Yy, płynę do góry.
Hantal! Tak ci zatkać teraz. <laughs> Crafting.
<clears throat>
Nie, ja, ja się nie patrzę, bo ja się zaczynam o ciebie bać. A to źle.
Pływam.
Nie, ja, ja się na ciebie nie patrzę, bo jeszcze zawału dostanę.
<laughs> Mamy sześćdziesiąt dirta.
To dobrze.
Ale tą wodę to by można zatkać.
No, bo to się nie zrobi, bo to jest teraz nie, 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 nie nieskończone źródełko, o. To jest skończone źródełko.
No i... <laughs> I dlatego mówię, żeby zatkać.
Oj, oj, zniszcz. Skończone źródełko. Dobra, dobra.
Dobra, koniec.
Jesteś skończone źródełko. Dobra, a nie, dobra, to jest dziwne. Tego nie było.
Koniec.
Wow.
Ty, ile już nagrywasz?
Uuu, dwadzieścia sześć minut.
Aha.
No to tak jeszcze trochę i będziemy kończyć chyba. A dokładniej cztery minuty, tak mniej więcej. Dokładniej mniej więcej. Hmm.
Mhm. Yy, wiesz co?
Wiem ja co, ale co?
Yy, jak na dzisiaj, jak na teraz, to już możemy zakończyć.
To poczekaj, zrobię tylko do końca tą obramówkę tutaj. I poczekaj, się pożegnamy.
Przecież tutaj nie będziemy robić jakiegoś nie wiadomo wielkie, jak wielkiego, bo to też, bo to też nie, nie każdy lubi oglądać takie wielkie.
Będziemy! A, chodzi ci o odcinek, a nie o wyspę. <laughs> To się mówi długie. No, dwadzieścia osiem minut, możemy już kończyć. O, chodź, tutaj stań.
Mhm. Pyk.
No to siemanie wszystkim. Taka zagadka na koniec, która mi się akurat przypomniała z religii. E, co to za ptak, co to za skała? Gdy ptak zaśpiewał, skała zapłakała. Możecie odpowiadać w komentarzach. Dobra, nie, to było dziwne. E, Hantal, pożegnaj się. Ja zaczynałam, ty się żegnasz.
Na razie.
Mógłbyś wymyślić coś lepszego. Dobra. Pa, pa!